Brak koncentracji u dziecka to trudność, która może wpływać na rozwijanie jego umiejętności i wiedzy, wpływać na jego rozwój i dalszą edukację. Dzisiaj dam Ci pięć gotowych strategii na to, jak podtrzymać uwagę Twojego dziecka, tak by funkcjonowało lepiej. Niektóre z tych wskazówek mogą wydawać się nieoczywiste. Więc jeżeli ten temat Cię interesuje i chciałbyś wiedzieć więcej na temat tego, jak rozwijać koncentrację uwagi u swojego dziecka, no to wysłuchaj dzisiejszego odcinka. Ja nazywam się Agata Hejmowska, jestem psychologiem, jestem też doktorem nauk społecznych na co dzień. Pracuję w studiu psychologicznym, gdzie prowadzę szkolenia dla nauczycieli specjalistów i jestem też terapeutą, pracuję z dziećmi, z młodzieżą, prowadzę trening umiejętności społecznych. W tym odcinku chciałabym się zająć takim tematem jak trudności z koncentracją dzieci i jak im przeciwdziałać. Więc jeżeli ten temat jest dla Ciebie ciekawy, no to zostań ze mną.
To Fabryka Relacji, Studio Psychologiczne, T U S i psychologia dziecka w praktyce.
Dzieci, które mają trudności z koncentracją, to są też dzieci, które bardzo często, myślę, że rodzice powiedzieliby jak każde dziecko, mają nieład w swoim otoczeniu, w swoim pokoju. Więc to, od czego możemy zacząć, to pomóc im uporządkować tą przestrzeń. Szczególnie ważnym elementem jest uporządkowanie biurka jako takiej przestrzeni do pracy, do nauki. Dobrze jest, jeżeli na biurku poza komputerem, jeżeli dziecko wykorzystuje go w nauce lub książkami, zeszytami, nie znajduje się nic więcej, ewentualnie szklanka wody, żeby móc po nią sięgnąć. Szczególnie istotne jest, żeby nie leżał tam telefon, który może swoimi dźwiękami, powiadomieniami rozpraszać nasze dziecko. Więc to jest pierwsza rzecz, od której warto zacząć. Rozejrzeć się, wyrobić u dziecka taką potrzebę utrzymania tego porządku, nauczyć właśnie porządkowania swojej przestrzeni i to jest już pierwsza rzecz. Bardzo pomoże, ponieważ dzięki temu ograniczamy ilość bodźców rozpraszających, pomagamy trochę uspokoić ten układ nerwowy i dziecku będzie dużo łatwiej się skupiać. Drugą strategią jest wprowadzanie rutyn i schematów, takich codziennych rytuałów w funkcjonowaniu dziecka. Jeżeli oczekujemy, że dziecko na przykład po wstaniu rano pójdzie umyć zęby, wykona toaletę poranną, zje śniadanie, spakuje się, ubierze i wyjdzie do szkoły, no to dobrze jest, jeżeli będziemy mu w tym towarzyszyć przez przynajmniej początkowy czas i jeżeli będzie to powtarzalny schemat. Im bardziej będzie to powtarzalny schemat, tym większe jest prawdopodobieństwo, że stanie się taką codzienną rutyną. Dziecko będzie o tym pamiętało, bo będzie się to działo automatycznie. Będzie to znacznie prostsze dla tego dziecka i też dla nas jako rodziców, którzy no, być może czasami z niecierpliwością czekamy, aż dziecko się ubierze, że zjadło śniadanie, posprzątało. Czasami mamy takie oczekiwanie, że dziecko wykona to szybko, to nie zawsze się udaje. Natomiast ważna jest tutaj powtarzalność i te rytuały, które dzieją się codziennie. Tutaj w tym miejscu też warto pamiętać o tym, że dobrym pomysłem jest wyznaczanie czasu na wykonanie określonych zadań, czyli dziecko wstaje, ma pięć minut powiedzmy na umycie zębów, później piętnaście minut na zjedzenie śniadania, pięć minut na ubranie się i dobrze jest wyznaczać te interwały czasowe, dzięki czemu ta rutyna przyjdzie jeszcze łatwiej. Kolejną rzeczą, która jest wsparciem w rozwijaniu koncentracji, to jest wprowadzanie takiej rozrywki intelektualnej. Gry logiczne, gry strategiczne, puzzle, czyli takie rzeczy, które wymagają myślenia strategicznego, planowania, organizowania. Pamiętajmy, że osoby, które mają trudności z koncentracją, na przykład osoby z A D H D, to są osoby, które często mają problem z funkcjami wykonawczymi, więc takie rzeczy jak właśnie puzzle, jak gry strategiczne pomagają im lepiej rozwinąć tą umiejętność planowania, organizowania, też czasami przestrzeni, więc no i są oczywiście atrakcyjną rozrywką, taką intelektualną, rozwijającą też funkcje poznawcze, więc warto na to postawić. Czwarta strategia dotyczy obszaru takiego dobrostanu psychicznego, wyciszania układu nerwowego, umiejętności regulacji emocji. I tutaj możemy mówić o technikach relaksacji, o technikach mindfulness, technikach uważności, czyli rozwijaniu takiej umiejętności właśnie radzenia sobie ze swoim stanem emocjonalnym, wyciszania układu nerwowego, umiejętności bycia tu i teraz. Pamiętajmy, że kiedy nadmiernie skupiamy się na tym, co już się zdarzyło, a jeżeli zdarzyło się coś nieprzyjemnego i będziemy o tym intensywnie myśleć, to my będziemy przeżywać być może przygnębienie, a jeżeli będziemy cały czas patrzeć w przyszłość, obawiając się o to, co się wydarzy, to często mamy wtedy taką tendencję do przeżywania lęku, więc najlepiej jest być w tu i teraz i skupiać się na tym, co aktualnie się dzieje. Takimi prostymi technikami relaksacyjnymi może być puszczanie baniek, które świetnie też wspiera ćwiczenia oddechowe związane z relaksem. Ja często wykorzystuję bańki w pracy z młodszymi dziećmi. Jest to dla nich świetna zabawa, a przy okazji ćwiczymy właśnie oddechy. Bardzo prostą metodą jest liczenie rzeczy, które obserwujemy w swoim otoczeniu w danym na przykład kolorze. To bardzo pomaga obniżyć poziom emocji, jeżeli tych emocji jest za dużo. Przy tej strategii zatrzymałabym się też na to, żeby zadbać o właściwą higienę snu, ponieważ no, sen to jest taki ważny element naszego życia i bardzo wpływający na dobrostan, więc dobrze jest zadbać o miejsce, w którym śpimy, pamiętać, że miejsce, w którym śpimy, służy do spania, więc dobrze byłoby, żeby Nie robić w tym miejscu innych rzeczy, jak oglądanie seriali, jedzenie, praca. Mówię tutaj do osób, zwłaszcza dorosłych, bo myślę, że my dorośli też mamy problem z tym, żeby czasami nie zabierać pracy ze sobą jeszcze do łóżka i do ostatniego momentu czegoś nie przygotowywać, nie pisać. Natomiast w przypadku dzieci wyrobienie takiego nawyku dbania o tą higienę snu jest szczególnie istotne. No i jeżeli mówimy o higienie snu, to oczywiście warto też zwrócić uwagę na to, żeby dziecko przed zaśnięciem nie miało kontaktu z niebieskim światłem smartfona, komputera, ponieważ to niebieskie światło wpływa pobudzająco na korę przedczołową i potem bardzo negatywnie wpływa na dobrostan psychiczny dziecka. No i niestety wpływa też na koncentrację uwagi. Piątą strategią, która być może wydawać się nieoczywista, być może niektóre osoby zaskoczy, jest wprowadzenie w taką codzienność aktywności fizycznej. Jak aktywność fizyczna wpływa na koncentrację uwagi? W bardzo prosty sposób. Kiedy podejmujemy aktywność fizyczną, poprawia się dotlenienie organizmu, krew krąży inaczej, no też mózg jest lepiej dotleniony, no i bardzo to pozytywnie wpływa na procesy poznawcze, w tym koncentrację uwagi. Co więcej, lepsze, lepsze dotlenienie mózgu wpływa na tworzenie się nowych połączeń neuronalnych, więc te procesy poznawcze będą przebiegać bardziej efektywnie. No i jeżeli pracujemy z małymi dziećmi, jesteśmy nauczycielami i prowadzimy zajęcia, to warto co jakiś czas zrobić przerwę. Pamiętajmy, że zwłaszcza mali ludzie potrzebują ruchu do swojego prawidłowego rozwoju i takim elementem, który może wspierać te funkcje poznawcze i też koncentrację uwagi, jest taka krótka przerwa na ruch, tak zwana gimnastyka śródlekcyjna. Tak to też się kiedyś nazywało. Warto to wykorzystać, to taki jest przerywnik, ale bardzo pozytywnie wpływa na funkcjonowanie dziecka. Pamiętajmy też, że dzieci z nadpobudliwością wykorzystują aktywność ruchową po to, żeby właśnie regulować swój poziom uwagi. I jeżeli obserwujemy dziecko na przykład z A D H D, które bawi się długopisem, kręci się na krześle, żuje gumę, no to jest to dla nas sygnał, że dziecko bardzo próbuje się skoncentrować. Jeżeli nam to przeszkadza, to zastanówmy się, czy możemy to czymś zastąpić, żeby nie przeszkadzało nam podczas zajęć, natomiast żeby nadal to dziecko miało zapewnioną potrzebę tego ruchu. Mam nadzieję, że te wskazówki okazały się przydatne. Zachęcam, żeby je wypróbować, no i napiszcie w komentarzach, czy jakieś rzeczy działają u Was, czy macie rozwiązania na to, jak aktywnie wspierać rozwijanie koncentracji uwagi u dzieci.